Witam wszystkich, jestem Pjot90 i zapraszam do kolejnego odcinka z Stalkera Lost Alphy. I w tym odcinku właśnie będziemy się skradać do tychże wojskowych. Ja tutaj się skradam, zaraz wam pokażę to na mapie, tylko sobie poprawię mikrofon. Skradamy się właśnie od strony południowo-zachodniej. Tutaj właśnie mamy wyłom w murach tego kompleksu i tędy możemy się zakraść. Z tym, że mamy tutaj tak, że jedną z wież obserwacyjnych, na której znajduje się jeden z wojskowych, ale postaramy się go jakoś albo ominąć, albo cicho załatwić. Mam nadzieję, że uda mi się go cicho załatwić, bo z omijaniem go, no mówię, ominąć się może go będzie dało, ale to nie znaczy, że on będzie siedział cicho, jak nas zobaczy. Jak na razie powolutku. Zapis po zapisie. Skradajmy się. Gościu mnie w tej chwili nie widzi, to jest bardzo dobrze. Tylko nie wiem, jak on jest odwrócony. Czy on się patrzy na mnie? I w dupę, jep! Jest pięknie, dobra. Załatwiliśmy jednego wojskowego, tam mamy już kilku ich widzimy. Teraz zejdźmy tam na dół do tamtych zwłok. Nie muszę ich przenosić, bo tutaj raczej nikt nie zajdzie, one tak zresztą leżą już w krzaczorach. Ale ja sobie po prostu wezmę amunicję, którą gościu ma i oczywiście pieniążki, które też gościu ma, bo gościu ma pieniążki. I może wymienię sobie swój pistolet. Nie, mój pistolet jest w lepszym stanie. Amunicji do tego, że pistoleciku już nie potrzebujemy. Spróbujmy jeszcze... O, Dismal Scope. Nie, to więcej nic tu nie będę z ciebie brał, bo i tak mam mało miejsca. Więc teraz znowu powoli się skradamy do tego, że właśnie kompleksu wojskowego. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić jakoś po cichaczu. Niby jest noc, mamy aż pierwszą 28 w grze. Więc teoretycznie może uda mi się tam zakraść, ale już widzę gościa jednego na klatce schodowej. Jak widać ten właśnie... O fuck! Tylko mnie nie zobacz. Będę miał przerąbane wtedy. O, dobra, gierka mi się zaczęła trochę ścinać. Pewnie się doczytują jakieś dane. Mam nadzieję, że tego nie będziecie widzieć. O, już jest wszystko w porządku. Sorry za te szumy, świsty i gwizdy i moje sapanie, ale poprawiam sobie właśnie mikrofon. Znaczy, no, muszę sobie poprawić te słuchawki, na których mam mikrofon. Dobra, chyba już jest wszystko w porządku. Dobra, teraz jest już wszystko w porządku. Wojskowy się odwrócił, więc zapiszemy. Może zrobię też twardy save. O, pięknie, tak go podpiszę, będę wiedział chociaż o co chodzi. I próbujemy się dostać jak na razie pod same okna.
Dobra. Może uda mi się właśnie wejść do środka którymś oknem. Tylko najgorsze jest to, że tu na pewno będzie multum panów wojskowych. Znowu mi się gratnie, no przestań, no. I ja właśnie się zastanawiam, czy oni w tej chwili mnie nie zobaczyli. Bo jakieś podejrzanie szybkie kroki słyszę. O, mam nawet... Wow, nawet nie wiedziałem, że mam w tym... <laughs> Brawo. Nawet nie wiedziałem, że mam w tym, że... No, wejdź tu. Wejdź. Ach, kurde, nie mogę wejść przez okno. No to... Dupa! I cały plan poszedł w pizdu. Cały plan. Znowu się gratnie. To przez to, że jest bardzo dużo elementów tutaj. W tejże lokacji. Jest! Udało się. I mój komputer, no mówię, po prostu wysiada. Gra jest dosyć wymagająca. Teraz tak jak mówię, skradajmy się dalej. Może lepiej w nocy, w cieniu się schować. Zobaczymy, czy uda mi się zakraść tam na górę. Naprawdę tak nigdy jeszcze tego w taki sposób nie zrobiłem. Może mi się uda, może się nie uda. No to jest takie losowanie. Mówię, tam jak jeden czy dwóch wojskowych przy okazji zabiję, to nawet będzie większy plus niż minus. Muszę tylko zobaczyć, jak tam ten gościu idzie. Czy opłaca mi się go zabić, czy nie. Czy on się zatrzyma. Dobra, on idzie w takim razie na górę. Pójdę za nim. A, nie, jednak nie idzie na górę. Nie idzie na górę. Fuck. Ale przejebane mam w tej chwili. Cicho. Nie widzisz mnie? Tu nikogo nie ma. O. <laughs> Trochę to śmiesznie wyglądało. Jak strzeliłem obok niego i gościu nie zareagował. Ale to nic. Mnie to bardzo cieszy. Jak na razie nie słyszę jakichś podejrzanych ruchów. To znaczy, że nikt mnie nie widzi. Nikt mnie nie słyszy. I am Super Ninja Stalker Style. Dobra, więc zapiszmy. O kurde, chyba wczytałem. No nie, tyle popsuć. Nie ten przycisk. No nic. Pierwszy fail w tym odcinku. Dziwne, że w poprzednim nie było żadnych failów. O fuck. Latarka moim wrogiem. Kucnijmy. Kucnijmy, mówię. O kurwa mać. No to teraz mam przerąbane, bo zobaczyli chyba, że tu jestem. Jest ich raz, dwa... Nie, celuję w kompletnie coś innego, tylko teraz się zastanawiam, czy przebiec. Shit! Ktoś tu jeszcze idzie? Fuck.
Idź stąd. To przez tą latarkę. Choć właśnie czasami występuje błąd, przez który jeżeli wczytamy grę, to automatycznie wszyscy przeciwnicy nas widzą. I teraz się boję, czy to przypadkiem on nie wystąpił. Nie. To jednak tylko był taki błąd, że zaświeciłem tą dziadowską latarkę. Przynajmniej mam taki... Tak! Tak, to przez dziadowską latarkę. Dobra, super. Więc zapisujemy znowu. Oni nas nie widzą, oni nas nie słyszą. Mogę tutaj przebiec. Dobra, tamten gościu mi... O kurwa mać! Tu był jeszcze jeden? No to do widzenia. No to już pozamiatane. Chyba że gościu, nie wiem, nie zobaczy mnie, jak go zabiję. A jak na razie mnie nie zobaczył, a tamten? Halo? Ale słyszę, że coś biegnie. Tamten się chyba zaciął, no. A i tak słyszę, że tu ktoś biegnie. No to co tu? Teraz wiem, że wy nic kompletnie nie widzicie. Dobra ludzie, sorry za to. Ale oczywiście ktoś wszedł do mnie do pokoju. Już gram dalej. Sorry, że mnie nie słyszeliście, że nic nie robiłem. Właśnie, po co mi ten kurde dziadowski pistolet? Wyrzućmy go. Tak jak mówiłem, w tej chwili no mam troszkę przerąbane, bo zobaczyli mnie na pewno. Wojskowi. O, nawet celuję tam, gdzie ja stałem, ale ja go zabiję. Powiem tak. Dopóki się wszyscy nie zlecieli, tak jak teraz to robią. Dobra, pierdolić. Pierdolić skradanie się. Dobra, może jeszcze dopóki naprawdę nikt mnie nie widzi, to mogę spróbować postrzelać do gości w taki konwencjonalny sposób. O fuck. No to teraz się zaczęło. Przy okazji gra się zaczęła ciąć. Super, no. Przestań strzelać i pokaż się. A tak w ogóle dokumenty są piętro wyżej, więc...
Dobra, zabiłem gościa. Nie ma się co już sensu co skradać, po prostu wbiegnę tam na górę, zabiorę te wszystkie dokumenty i spadam z powrotem. Moja misja została niewykonana w całości, została wykonana raptem w połowie. Mam nadzieję, że słyszycie ten komentarz, bo to bardzo mnie zmartwi, jeżeli go nie będziecie słyszeć. Ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Snajper na górze. Snajper na górze. Dziadowski snajper na górze. Chodź tu, kuciumbryku. A jednak to jest tylko jakaś dziadowska lampa, ale wiem, że jest właśnie gościu tu. No, teraz już na pewno wiedzą, że tu jestem. Wyrzućmy tą amunicję. Drop everything. Drop, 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 drop. Dobra, teraz już właśnie na pewno wiedzą, że tu jestem, więc nie ma sensu się kryć. Po prostu zbierzmy te dokumenty i spadajmy stąd. Oczywiście gra się znowu musi zacząć ciąć. Pięknie, strzał w łeb. Mam nadzieję, że wy nie widzicie tych spadków FPS-ów. No mówię, jednak gra czasami na moim kompie odmawia posłuszeństwa. Na szczęście dzieje się to dosyć rzadko. Dobra, znalazłem te dokumenty. Ważą na szczęście niezbyt dużo. Super, dobra, więc w tej chwili mogę bez problemu iść w stronę baru. Cholera, przyleciał helikopter. Tylko jak na razie muszę stąd wyjść. A to może być problem. Tym bardziej jeżeli słyszę helikopter. Mam nadzieję, że nie będzie jakiś strasznie nie będzie w ogóle wrogo nastawiony. Ja wykonam mój najlepszy plan, czyli stąd wybiegnę tą samą drogą, którą wszedłem, czyli przez okno. O, tędy powinno się dać wyjść. Spróbujmy. Jest! Dobra, udało się. W tej chwili zapiszmy. I uciekajmy stąd! Czy tędy przejdę? Fuck! Muszę tędy przejść, nie mam wyjścia. Fuck, granat. Dobra, nie zabiją mnie przynajmniej dziadowscy wojskowi. Zabiją mnie jak już anomalie. Spróbujmy zabić jeszcze kogoś się da. Anomalie albo promieniowanie. I proszę tylko, żeby ten helikopter nie strzelał. Na szczęście nie strzela, dobra.
Co tu dużo mówić, troszkę w nas strzelają. Tylko, tylko troszkę. Ale my już stąd uciekamy. Najważniejsze teraz nie wpakować się w żadną z głupich anomalii, które mogą znajdować się na mojej drodze. Zostawię włączony noktowizor, to będziecie chociaż wy coś widzieć. Co prawda ja nie lubię tutaj noktowizorów i rzadko ich używam, no ale teraz się przydaje, bo po prostu wy będziecie widzieć to, co robię. I w tej chwili, którędy ja tam mogę wyjść? Co tu jest? Rostok Facility. A, to tutaj. Nie, tutaj na razie nie chcę się dostać. Zresztą tam nie będę mógł nawet chyba wejść. Tutaj mamy Construction Site i z Construction Site mógłbym się dostać do Bary Rostok. Ale tędy też nie będziemy mogli przejść. Ja skorzystam z jednego przejścia, które właśnie znajduje się to. Później przejdę przez całe wysypisko, no i dojdę do baru. I wtedy będzie fajnie. Tak. Jak na razie najważniejsze, że zdobyliśmy te dokumenty. Tam są dziadowscy wojskowi, ja ich ominę. Naprawdę, nie będę się z nimi tarmosił, bo po primo tak już mam mało amunicji. Mój kombinezon nie jest w jakimś specjalnie dobrym stanie. No więc po prostu ich będę omijał, ale przydałoby mi się coś zjeść. I teraz będę miał właśnie mniejsze obciążenie. O, w tej chwili nawet jak widzicie, mimo iż mam obciążenie prawie maksymalne, to moja wytrzymałość powoli, ale jednak coś się regeneruje. Gdy się zatrzymam, oczywiście regeneracja się znacznie przyspieszy i to jest właśnie zasługa tychże artefaktów. No najlepszy jest ten artefakt. Ja poprzednio w grze znalazłem go chyba gdzieś będąc koło połowy. O, proszę bardzo, mole znajduje się właśnie tutaj, w tych właśnie, na tych torach kolejowych i powiedział mi, że jeżeli chcę, mogę wpadać, to sobie pogadamy i w tej chwili to zrobię. Może opylę mu niektóre artefakty, które posiadam, bo mam tego barachła bardzo dużo. A jakby tutaj mówić, jest mi ono kompletnie niepotrzebne. W tej chwili jedyne, co mnie martwi, tylko to, czy mnie na pewno słyszycie. Bo wyłączyłem teoretycznie mikrofon po to, żebyście nie słyszeli, jak osoba, która weszła do mnie, mówi. Dobra, mogę wyłączyć noktowizor. Siema, jak się nazywasz? Możesz mi powiedzieć coś ciekawego? Nie, nie ma nic ciekawego, za to masz 1000 rubli, za które mogę ci opylić sluga. I opylę ci jednego sluga. Zostawię sobie właśnie ewentualnie po jednym rodzaju każdego artefaktu i będę mógł je wtedy składować gdzieś.
No temu nawet sprzedam dwa slugi i kupię od niego energy drinka. Super, już mam tyle pieniążków, że naprawdę bardzo miło. Mole jest tu. Powiedz mi o tym miejscu. No tak, Agroprom to jest instytut badawczy i bla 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 bla. Powiedz mi o instytucie, jeżeli chcecie sobie to przeczytajcie. Powiedz mi o fabryce. I handel. Zhandluję tobie. O kurde, drogie są te niektóre artefakty. Już widzę, że takiego właśnie... Ile woda kosztuje? Nie, za mało. Dobra. Więc tobie nic nie zhandluję po prostu. Tutaj mamy jeszcze jednego śpiącego stalkera. Halo, obudź się. No nic, nie chcę się obudzić. Dobra, ale zawsze to jest te kilo mniej. Bo tutaj artefakty naprawdę sporo ważą. Włączmy z powrotem noktowizor. No i co? Biegniemy. Biegniemy tym razem właśnie na to nasze kochane wysypisko. Mam nadzieję, że tam dotrę bez większych przygód. I na pewno zrobię to w tym odcinku. Mamy tam tylko oczywiście wojskowych, których zanihilujemy. Od ciebie zaczynając. Dobra, jeden. Teraz tylko resztę załatwić. Z tych jeszcze dwóch. Jeden świeci gdzieś w... Fuck! Zapomniałem, że wy też high-techa macie i możecie mnie widzieć, skurczy dziady. Ale ze mną nie macie szans, mam amunicję przeciwpancerną. A jeden gościu chyba wpadł... Nie, nie wpadł w anomalię. Tutaj jest. Pięknie. Dobra. Powiem wam, że ogólnie nawet grając w tą grę nie korzystałem często z tej amunicji przeciwpancernej. Chociaż miałem jej, szczerze powiedziawszy, naprawdę bardzo dużo. W pewnej chwili w moim save'ie miałem już jej coś koło 500 sztuk, gdzie to jest naprawdę dużo. A w tej chwili tutaj korzystam z tychże pocisków, no bo co tu dużo mówić, są bardzo efektywne <laughs> przeciwko naszym kochanym wojakom. Gdzie jest ten karabin, który tutaj gdzieś upadł? Tutaj jest za mną. Muszę go... A nie, jednak nie mogłem go rozładować. Ładnie, pięknie. Zostawię sobie już tą lunetę na tymże naszej pukawce. No i spadamy stąd. Nie ma tutaj co robić, spadamy stąd, lecimy na wysypisko. Z wysypiska lecimy do baru. Tak, pozwiedzamy sobie, naprawdę dużo sobie pozwiedzamy w tym odcinku. Oj, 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 oj. Rozciągnę się, musicie mi wybaczyć. O.
Albo może zakończę ten odcinek, zanim dojdę do baru. No zobaczę jeszcze zobaczę, to tak nie jest tak, że do baru ma się takie bardzo łatwe dojście, to jednak trzeba troszkę pokombinować, znaleźć to wejście. Dobra, może to wejście nie jest strasznie trudno znaleźć, ale i tak trzeba pochodzić. Przydało mi się jednak znaleźć jakieś schronienie, to po primo. I co zrobić, to się przespać, bo nie będę latał po nocy, a w dzień nie będę spał. Jak na razie zapiszmy. Zapiszmy na wysypisko. O, super. No i lecimy dalej. Muszę sobie robić jednak częściej te twarde save'y, bo bez nich, jakby to powiedzieć, no... Jak mi się coś popsuje, to będę miał przerąbane. Ale dobra, jak na razie nie interesuje mnie to. Może tak jak mówię, dobiegnę sobie... Kurde, a tu jest pies, dobra, biegniemy w drugą stronę. Biegniemy tu, do tych budynków. Tymi psami nawet nie będę sobie zawracał głowy. Przed nimi na spokojnie ucieknę. Ale jak na razie, tak jak mówię, wejdę do którychś z tych budynków. Prześpię się. I dopiero wtedy będę kontynuował wycieczkę. Kurde, no... Ale przestrzeliłem, no pobiegłem idealnie tam, gdzie chciałem, naprawdę. Idealnie. Idealnie. Albo... Kurde, no nie mogę się zdecydować. Daleko mi to zostało do... Nie, dobra, jednak dojdziemy tam do tych wojskowych, bo tam właśnie przed wejściem są chyba wojskowi albo goście z powinności. Już zrobię jednak tak, nie będę to kombinował. Tak nie jest jakoś strasznie ciemno, mamy 3:18 w grze. Choć nasza postać na pewno chciałaby się już chociaż troszkę przespać. Ale my jej nie damy, bo jesteśmy stalkerami w potrzebie. Jestem wrednym graczem. Kurde, no przepraszam bardzo, ale cały czas mi ten mikrofon... Znaczy słuchawki, w których mam mikrofon, zsuwają mi się z szyi. No i muszę ten mikrofon cały czas poprawiać. A powiem wam, że właśnie jeżeli chodzi o spanie, no to prześpimy się tutaj w tym kompleksie, w tej hali na wysypisku, a dokładniej w podziemiach. Tutaj nie powinno być żadnych niespodziewanych gości. Są stalkerzy, tak jak widzicie. Ci, których tu zostawiłem, nawet stoi gościu przed drzwiami. A może mu coś będę mógł zhandlować. To by było całkiem fajne. Oczywiście gierka musiała się przyciąć, bo doczytywała NPC-ów. Siema, Eniu. Pohandlujmy. No masz mało hajsu, więc nie pohandluję z tobą. Z tobą? Czy z tobą pohandluję? Z tobą też nie. A, to jednak zostaliście w takim stanie, jakim byliście. Czyli bez hajsu. O, jeden ma gościu troszkę pieniążków, ale i tak mu nic nie sprzedam. A nie, mogę mu sprzedać oczy kobry.
Znaczy mięsaka, więc sprzedam mu kilka sztuk. Zostawię sobie dwie. Może się tam kiedyś przydadzą. I jak na razie wyłączymy latarkę i położymy się spać. Prześpimy się 3 godziny. Do godziny 6:30. Ale teraz mnie głośno było słychać. Yeah. 3 godziny snu zawsze coś. Będzie przynajmniej jasno, jak wstaniemy. Może przyśni nam się jakiś sen. Czasami się śnią. O proszę, tak jak teraz. Jakiś koszmar chyba naszej postaci się przyśnił, bo widzieliśmy tutaj czerwone niebo, jakiś helikopter. Chyba jakiś wybuch. Proszę, nawet nie zrobiliśmy się specjalnie głodni. Za to popatrzcie teraz, jak ładnie będzie wszystko wyglądało na dworze. No po prostu pięknie. Pięknie, to co prawda może nie wygląda tak ładnie, znaczy ładnie, Misery po prostu takie było szare i burę, ale tam to też miało swoje uroki, a tutaj po prostu to wygląda ślicznie, no taki wschód słońca nad wysypiskiem. Uwielbiam te widoki, naprawdę uwielbiam te widoki. Ale w tej chwili pędzimy w stronę baru lub Great Metal Factory. Może jednak pokręcę się jeszcze się pokręcę gdzieś tu w okolicy, coś tu może ciekawego znajdę, zobaczę. Nie jestem tego do końca pewien, jak na razie mogę zdjąć lunetę z naszego obakana. Pokręcę się tu, może znajdę tu jakiś artefakt, może jakieś zadanko się gdzieś przeoczyło albo coś takiego. Albo po prostu coś ciekawego znajdę. Chyba że to będzie pole minowe, to wtedy by było już kompletnie nieciekawie. Mamy tutaj gdzieś przed nami jakąś anomalię, tu właśnie widzimy. W środku w tych anomaliach nic nie ma. Nie, nic tutaj nie ma. Tam coś jest. Tam to coś wygląda jak wrak czegoś. Zaraz zobaczymy. Mamy chyba jakiś mały wodospad, bo słychać, jak woda płynie. Tutaj mamy jakąś maluteńką chatynkę, troszeczkę rozwaloną, w której jest energetyk. Energetyk, albo tutaj te rzeczy były, a tutaj co jest? Myślałem, że to będzie jakiś schowek, a tutaj znaleźliśmy raptem chyba energetyk i chlebek. Nie, nie znaleźliśmy, ale tak, znaleźliśmy chlebek. Super, zawsze coś. No nasza postać niech sobie podje, wody też się wypije. Tutaj mamy więcej anomalii, przebiegnijmy przez te zarośla. Naprawdę będę tak od czasu do czasu zwiedzał tą okolicę, a co tam, można tak sobie na to pozwolić. Na pewno będę więcej będę zwiedzał później, jak już będę miał znacznie lepszy sprzęt.
Aha, fajnie. Dobra, więc mamy teraz obronić tutaj, że ten posterunek przed niedźwiedziami, które zbliżają się z centrum, tak jakby wysypiska. Nie wiem, czy zdążę tam dobiec, ale jak na razie widać, że zdążyłem. Więc to, co zrobię, to stanę gdzieś tu i już widzę dziki, które biegną i po prostu zacznę do tych dzików strzelać nawet z tych przeciwpancernych. Haha! O kurde, to nie był dobry pomysł. Fuck! Teraz to się popisałem dopiero. No zajebiście. O nie, no czego... Shit. Fuck. No, tak jakby troszkę nie wyszło moje polowanie na mutanty. <coughs> Super. Dobra, ale w każdym bądź razie wiemy, że... Kurde, tak daleko. Dobra, nie będę szedł już po tamte rzeczy, bo nie są mi potrzebne. Po prostu. Dopakuję za to więcej amunicji. Zjem i wypiję. Jeszcze raz zapiszę na wysypisku. Dobra, i jeszcze raz zapiszę na quick save'ie. I idę drogą. I będę musiał jakoś sam się zająć tymi mutkami. Może wymienię magazynek z APK. O, jeszcze akurat mogę dorzucić jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Super. I teraz muszę tylko jakimś cudem. Fuck! Te dziki są niezniszczalne! Dobra, dwa padły. Kolejny. Fuck! Dlaczego oni strzelają z granatów? Znaczy używają granatów.
Let's have a good
Fuck. Dobra. O, jakiś fajny... No, nowa ikonka dzika, nie widziałem nawet tego. Nie zauważyłem po prostu. Przeszukamy oczywiście sobie tych rzeczy, żeby zobaczyć, czy nie ma przypadkiem jakichś kopyt. Oczywiście te rzeczy to są części mutantów, które możemy opchać jakiemuś handlarzowi lub najlepiej panowi naukowcowi. Ale ludziska, to co wam powiem w tej chwili, no to będę się z wami żegnał, ponieważ przekraczamy powoli limit filmiku. A więc co, jeżeli wam się filmik podobał, oczywiście dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, jeżeli chcecie wiedzieć, co się dzieje na moim kanale.
No i komentujcie po to, abym wiedział, co myślicie o moim kanale, o filmikach, które wstawiam i o wszystkich rzeczach, tak? Więc jeszcze na dodatek dodam, że dzięki za uwagę i cześć!